Witam.
Kurwa, nie, cześć.
Co?
Cześć.
Czemu cię nie ma przy komputerze? Co robisz?
Jak to mnie nie ma przy komputerze?
Słychać cię, jakbyś się dusiła. Nie wiem, ja przez słoik jakbyś mówiła.
No.
Oh yeah.
Dzięki hola za słupka w drugim miesiącu pozdrawiam.
Przecież mnie słyszysz, baranie! Sama się słyszę u siebie, u ciebie.
Co to za stream sniping?
A co to za trollowanie?
Nie ryja na mnie. Ledwo coś, kurwa, się połączyłem. Już, kurwa, kłótnia. Powiem ci tak, sprzęt dzisiaj od, odmawia mi posu... Ale jesteś fajnym tyranozaurem. E.
Jestem smokiem, nie dinozaurem.
Odwróć się.
No ale ja się obracam, a ty nie widzisz tego, że się obracam.
No, dzisiaj wyglądasz... Kurwa, to dla mnie się tak wystroiłaś? Pierdolę.
A ty masz za to piękne spodnie.
Kurwa, nie mogę z tego sprzętu. No nic nie działa, kurwa. Uff, kurwa, no. Kurwa! Jestem, przepraszam, ale mi zepsuło się wszystko, no.
No ale co się zepsuło i mogę ci pomóc, jak ci się zepsuło.
Ale już mi działa. Teraz tylko działasz mi na nerwy.
O!
Nie, no jest dobrze. Nie mogłem przełączyć sceny, bo mi co chwilę crashowało tego. Grę włączało, wyłączało, wiesz?
Mhm.
Jak ci minął dzisiaj dzień?
Yy, wyspałam się.
Do której spałaś?
Zrobiłam wszystko, co miałam do pracy, do której spałam.
Tak.
Do trzynastej.
Ryzykowne posunięcie. Niemożliwe, że ty wstałaś sama o tak wcześniej godzinie.
Znaczy, nie, no nawet wstałam o dwunastej, powiem ci, ale do trzynastej sobie leżałam w łóżku.
Piłaś dzisiaj energetyka jakiegoś?
Nie.
Proponuję.
Ja nie uważam, żeby to był dobry pomysł, jutro jest poniedziałek, trzeba wstać do pracy, dużo rzeczy do zrobienia.
No jasne. Dzisiaj też taki dzień pracy jakby.
No dla mnie tak, jak najbardziej.
No to można sobie pozwolić. Tak to długo możesz nie wytrzymać. Ja też wstałem wcześniej, jakbyś się pytała. Ale ją wyjebało. Gra jest za cicho dzisiaj, co?
Oh yeah.
Dzięki Ninja Pro za suba.
A ty, przepraszam jeszcze raz, o której wstałeś dzisiaj?
A dlaczego po takim czasie?
Yy, bo...
Ty wiesz, że przez moją nieuwagę...
Yy...
Aj, aj udało mi się. Skończyłem. Gratulacje, udało się nam. Ale dzisiaj dosyć nerwowa atmosfera. Słuchaj, ja... A, a, po, ja...
Wiesz, że Włochy to pierwszy kraj, w którym pojawił się widelec?
Mi się wydaje, że Włochy to pierwszy kraj, w którym pojawił się fryzjer. <laughs> Włochy pierwszy widelec, to Polska będzie z, z pierwszą, najszczęśliwszą, idealną miłością w takim wypadku.
Trenowałeś coś w gołębiach? Znaczy w Fall Guysy?
Mm.
Znaczy w fistaszki?
Mm, no znaczy, zna-, nie, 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 nie miałem kiedy, szczerze to nie miałem po prostu.
Oh yeah.
Masło, dzięki za suba. Samemu zresztą mi się w to nie chce grać, z tobą jest jakoś o wiele przejrzyście, tak bardzo, wiesz, lepiej. Nie, nie, nie irytuje mnie tak ta gra, też mam takiego senpai, do którego zawsze mogę o radę jakąś, jak to, jak coś przejść. Tu masz.
Mhm.
A ty trenowałeś coś, żeby mi zaimponować?
Wydaje mi się, że żeby ci zaimponować, to nie powinnam trenować w Fall Guysy, tylko poczytać jakieś ciekawostki prędzej.
O to mi chodziło, dlatego właśnie to jest czas na ciekawostkę.
No dlatego dzisiaj ci powiedziałam pierwszą ciekawostkę odnośnie Włoch.
Mhm. No dobra. A masz jeszcze parę w zanadrzu? O, tak się zapytam.
Może cię jeszcze dzisiaj czymś zaskoczę.
Dobrze. Kolejny raz taka fajna mapa nam się trafiła. Obyś... Wyobraź sobie pierwszy run nasz i pierwsze zwycięstwo, bo my chyba jeszcze nie... No tak, pierwszy run to jest nasz.
Pierwszy ten, ale no już wygrywaliśmy kilka razy.
Ale dziś, teraz, pierwszy run, pierwsze zwycięstwo.
A no dzisiaj. Okej.
Wyobraź sobie.
No to by było bardzo dobre.
O, jeszcze bez tych szczebeli na, na dole to możemy się łatwo spierdolić.
Mhm.
Zaufaj. Oj!
Ruszyłeś się pierwszy!
Nie, nie ruszyłem, zajebała mi kulka.
Ruszyłeś się pierwszy!
Spierdalaj, kulką dostałem.
No i co z tego? Ruszyłeś!
To nie ruszyłem się. A to samoistnie się trzeba ruszyć. Mówiłem, że się uda, zaufaj mi następnym razem.
Ja ci ufam.
Bardziej. No na chuj się tak na końcu jeszcze gniotłaś, motałaś. Tak to byśmy stali w miejscu.
Ale ja, ja nic nie robiłam, to nas, jeden gościu nas spróbował za...
Nie, spadłaś pierwsza i złapałaś mnie za nogę.
Nieprawda, jakiś chłopek nas spychał i mnie zepchnął pierwszą.
Chcesz mi powiedzieć, że źle widzę?
Nie.
Chodziłaś kiedyś na grzyby?
Yy, tak, z dziadkiem, ale nie potrafiłam rozróżnić trujących od nietrujących i wtedy stwierdził, że już nie powinnam chodzić na grzyby.
Ja zbierałem wszystkie grzybki. A teraz to już inne. O, spadła się, ale jesteś cienias.
Jak daszujesz po, po skoku, to szybciej spadniesz, więc jak masz blisko siebie te...
Oj. Okej, kumam.
Ha, o, spadłeś! A byłeś kiedyś na rybach?
Byłem.
Ja zawsze chciałam pojechać.
Pierwszą rybę, jaką złowiłem, to był szczupak. Aczkolwiek nie, tak, aczkolwiek nie miał spełnionych, tam, tam bodajże to było jakieś trzydzieści centymetrów musi mieć.
Serio?
Czy jakiś taki, jakiś taki przedział i trzeba wypuszczać takie mniejsze rybki.
Aha.
Co masz dziś na sobie?
Yy, ciekawe pytanie. Dresy i bluzy.
O, bardziej na luzaka.
No.
Ja też, ale bez bluzy. Mi się wydaje, że mamy jakąś aurę.
Jaką?
No taką, że to właśnie to, to jest to. Czujesz tą samą chemię?
Czuję, czuję chemię, bo akurat zjadłam y, chipsy, Cheetosy.
A ja akurat sprzątałem w kuchni, a mam blisko. Yy, słysz, yy, do, dotarła do mnie informacja, że zostałem oceniony na jedenaście punktów na dziesięć dziś. Czy to było wycięte z kontekstu?
Nie, to nie było wycięte z kontekstu.
Po prostu uważasz, że jestem aż taki?
Tak.
Dzięki.
Pytali się mnie, czy zmieniłabym coś w swoim outficie i tak dalej. Powiedziałam, że nie.
Mhm. Ja bym coś zmienił w sobie.
Co byś zmienił?
Ty byś dobrze do mnie fitowała.
Można pomyśleć.
Jeżeli wtedy byłoby how much is your outfit, to dla mnie on byłby bezcenny. Nie słuchasz mnie w ogóle.
Słucham, tylko się zastanawiam, o co ci chodzi. Jakie czarne z niebieskimi? Czarne oczka?
Nie gadam.
Aha. No to nie. Najlepiej, kurwa, stwierdzić, że nie gadasz tyle.
Nie zesraj się, kurwa.
No ty się nie zesraj. No co tak trudno ci powtórzyć.
Dzięki za sto trójkąt do trapezów. Patrz, jaki teraz będę krokodyl fajny, ze wszystkim.
Fajny krokodyl będziesz. Tylko jeszcze kolor rączek bym zmieniła.
Zaraz dam dyla, jak mnie wkurwisz, bo już pierdolę tą grę z tobą.
Myślę, że te dwa skiny nasze teraz pasują do siebie idealnie, nie sądzisz?
Dokładnie. W sensie my nie, nie zważywszy na jakiekolwiek skiny pasujemy do siebie idealnie. No, chuj w te skiny, to jest tylko jakiś piksel w grze. Chodzi o nas.
Chyba masz dzisiaj dobry humor, nie?
Jest okej. A ty jaki?
A jak tam się giveaway udaje?
Bardzo dobrze. M- mój moderator wygrał giveaway i to jest jedyny moderator, jaki jest na streamie i wygrał bana. Więc już nie ma.
A to byłam, widziałam.
No. No oprócz tego już parę myszek poszło w świat. Parę cegieł.
Nie wygrałam nic.
No jakbyś wpisała ticket przy kolejnych, to byś może wygrała, no.
Na trzech byłam.
No ja też byłem u ciebie, kurwa, na sześciu i nic nie dostałem. E, dobrze wyglądamy.
No i czy teraz się mścisz i potwierdza, że te, te giveawaye są u ciebie ustawione, tak?
Nie, to nie jest ustawione. Jakby było ustawione, to bym powiedział od razu. Ja nie oszukuję widzów. Jak ty.
A i, a, i tutaj sugerujesz, że ja tak. A w czym niby oszukałam?
No, ja nie wygrałem ani razu.
No i myślę, że to akurat było jak najbardziej